Cześć! W dzisiejszym filmie zdradzę Wam przepis na idealny sos beszamelowy, który naprawdę wychodzi za każdym razem. Do jego przygotowania potrzebujemy pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, pięćdziesiąt gramów masła oraz pięćset mililitrów mleka. Najlepiej, żeby to mleko było tłuste. I przyprawy: szczypta soli, szczypta pieprzu i szczypta gałki muszkatołowej. Przygotujmy sobie niewielki rondelek i rozpuszczamy w nim masło na małym ogniu. Gdy masło się rozpuści, będziemy dosypywać do niego mąkę pszenną. Pamiętajmy o czymś, czym będzie nam wygodnie mieszać, bo musimy tutaj dokładnie wmieszać mąkę w masło, tak żeby nie było żadnych, e, żadnej widocznej mąki. To będzie taka gęsta papka. Może nam to zająć, e, chwilę. Gdy już to wymieszamy, wlewamy połowę mleka i rozpuszczamy naszą gęstą mazię w mleku. E, mieszamy do momentu, aż całkowicie się, e, ona w mleku rozpuści i to jest warunek do tego, żeby wlać drugą porcję mleka, już ostatnią. Teraz po prostu czas jest kluczem, musimy mieszać przez około piętnaście dwadzieścia minut. Nie dosypujemy żadnej mąki, dosypujemy tylko przyprawy. Może nam się to wydawać nierealne, że ten sos zgęstnieje, natomiast musicie mi zaufać. Czas jest najważniejszym składnikiem. Po dwudziestu minutach ten sos zacznie gęstnieć i będzie miał właśnie taką idealną konsystencję. Cierpliwie, cierpliwe mieszanie na wolnym ogniu to jest klucz do idealnego beszamelu, który udoskonali nasze dania. Dziękuję Wam za dzisiaj. Buziaki, trzymajcie się. Cześć!